Proszę, bogowie, one, Gaben, dajcie coś dobrego w skrzynce. Proszę, złoto, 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 złoto. Tak jest, tak jest, mamy to! Szkieleton Ruby! Udało się w końcu! Witajcie po tej jakże pięknej zapowiedzi, po której aż chciałoby się zostawić lajka i subskrypcję. No i na pewno napisać komentarz, że była bardzo fajna. Yy, no, każdy chyba już wie, o co chodzi. Naszym nowym challenge'em będzie otwieranie skrzyneczek gorączki. Tych oto skrzynek, w których, jak wiecie, bądź nie wiecie, już wam tłumaczę, można zdobyć skórki do noża z dopiskiem Doppler. Oj tak. Nie jeden by chciał taką mieć. Codziennie, myślę, będzie pojawiał się jakiś filmik z otwarcia skrzyneczki. Wszystko będę dokumentował. Jeżeli coś mm, lepszego wypadnie nawet, niekoniecznie nóż, którego będziemy szukać, no to myślę, że też z wami się podzielę. I będziemy tak w ten sposób właśnie sobie otwierać te skrzynki. A dzisiaj z okazji tej, tej pięknej inauguracji otwarcia nowego challenge'u otworzymy dwa, czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści kapsułek z naklejkami. Naklejki z aktualnego, yy, znaczy z ostatniego turnieju, yy, w których kryją się bardzo ładne, jak dla mnie, naklejki holograficzne. Popatrzcie tylko na Nemigę chociażby. Jest świetna. Naprawdę złote, szczerze nie kręcą mnie aż tak te złote. Po kolei otwieramy. Może, może Gaben dzisiaj. A, początek nie najgorszy, Complexity. Będziemy sobie w miarę szybko otwierać, żeby ten odcineczek się zrobił. Fluxo. Foliowana, kolejna bardzo dobra. Kurczę, dobry początek, jak no dwie, dwie kapsułki, dwa razy po... O, o. Ajajajajaj. Nie tak daleko. Chociaż, jak mówiłem, holograficzne bardziej nas interesują. Może się uda coś trafić. Dwa przeleciały. Czerwony kolejny. B B. Mogłoby... Zadowolony byłbym, myślę, z dwóch takich holograficznych naklejek. To by było coś jak na taki pierwszy opening naklejkowy w moim wykonaniu. O G było. Niektóre naklejki też dobre, dobrze wyglądają na tej wypalance. Wildfire? Ajajajajaj.
Szukamy, szukamy holografu. Holograf to jest dla nas zbawienie. Niestety nie tutaj. Szans jeszcze jest troszeczkę, także nie ma co się załamywać. Nawet jeżeli nie wychodzi, trzeba próbować cały czas. To jest klucz do zwycięstwa. Tylko, tylko słabi poddają się przed, przed dotarciem do swojego celu. A my nigdy tego nie zrobimy. Nigdy. Teraz. Daj, daj. Też nie. Kurczę, połowa zaraz będzie openingu, a to nawet jednego. Nadal nic, nadal nic. Tam znowu holograficzna naklejka się. Legacy z tego widziałem przemknęła. Bez sukcesu. Bez, bezsukcesowo, bezsukcesowo. Ale czy może być gorzej? Mm. Gorzej nie, ale mogłoby być lepiej chyba zawsze. Teraz, teraz. Musi się udać w końcu. Też niestety. Kurczę, kurczę. <clears throat> Na początku coś tam się pojawiło, a dalej już kaplica. No nie podoba mi się to bardzo. Dalej, dalej ręce gadżeta. Kurczę, Nemiga też ładna. Bardzo ładne są te naklejki. Się mienią tak, a je można zdrapać. Z tego co wiem. Tylko potrzebowałbym w holograficzną, żeby zobaczyć. Bo da się chyba zdrapać i nie ma tych obramówek na holo. Envision. Holo, holo, holo. Nie ma holo. No, no, no. Już widać końcóweczkę. Teraz. Nemiga kolejny raz zwykła. Pojaw się, pojaw się, pojaw się. Wildfire. Nie najgorzej. Te- Też bardzo. Chociaż hologram, hologram to jest to. Popatrzcie tylko, jak to wygląda ładnie. Teraz wyleci, teraz, teraz, teraz. Pokaż się, pokaż się, pokaż. Nie, no. Nie ma nic, nie ma nic. Obrzydliwe. Jak można tak robić dla, dla Pawła? Tajlu? Ale coś czer- co? Nie żartuj sobie, no. Co to jest? Cztery tylko zostały. Energy. Brak mi energii. Zło, złote znowu było. Holo, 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 holo. Tajlu znowu.
Dawaj hologram jakiś ładny. Proszę, proszę, daj, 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 daj. To też nie jest hologram. Uwaga, trzy ostatnie szanse. Trzy ostatnie szanse. Enemiga przeleciała. Wildfire, folia kolejna. Nie, to nie jest to, czego szukam. Nie folia, nie folia. Hologram, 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 hologram. Nie ma hologramu. Uwaga. Musi się udać. Musi się udać. Fluxo nawet jakby poleciało. Nawet Fluxo. Jeden. Holo, holo, holo. Nie ma holo. Nie poddamy się. Dajmy jeszcze dziesięć szans. Ostatnie dziesięć. Teraz, teraz. No spokojnie. M- może musi po... Nawet Imperial nie ma. Lin Vision przeleciała. Kurna, tych hologramów przelatuje tylko aby. Przecież jeden holo jakby dał, albo dwa. I... Nie, no co tu? Zlituj się. Gaben, proszę. Proszę, Gaben. Och. Dwie szanse. Trzy. Trzy. Do trzech razy sztuka. Jedno holo, jedno holo, jedno, jedno, jedno. No energy. O nie. Proszę. Obiecuję, że będę otwierał więcej. Ale nie dzisiaj chyba, bo już wyczerpałem chyba wszystkie najgorsze. Może ostatnia? Uchi, tyle fajnych. Nie ma nic. pięćdziesiąt prób. Oczywiście, jak możecie się domyślać, podjąłem kolejne pięćdziesiąt prób. pięćdziesiąt szans od Gabena zostało mi przekazane. Zapraszam na kontynuację tego jakże pięknego openingu, po którym jestem strasznie zadowolony. Ale mogło być lepiej. Teraz, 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 teraz. O, o. Dawaj, dawaj. Dobra, fast open. Fluxo. Drugi. O, ale za szybki był. Fajne. Nemiga. Holo, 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 holo. No nie holo. Holo, holo. Holo, holo.
O, jeden holo jakby dało. Jakiś ładny. Ładny i fajny. Albo dwa teraz. Pas. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jedno holo, jedno holo jakieś. Mm, no, mogło dać folię chociaż też. Mm. O, nie bądź taka, nie bądź taka. Co się dzieje z tobą, człowieku? Nie, robocie. Jest, jest! Jest! Ładne. Flycast? Może być. Może być. Może być. Bardzo ładne, bardzo ładne. Dobra, to jeszcze jakby z, z dwa dało holo. Bossy. Zaczęło sypać, zaczęło sypać. Teraz, teraz, teraz. Nie ma. Mamy holograficzną jedną. Jest dobrze. Może być lepiej, może być lepiej, może być lepiej, może być lepiej. Mm, nie może być na razie. Więc tam złota, tu holo. Jeszcze z jedno holo poleci, musi polecieć. Jakieś ładne. Do kolekcji? Nie ma, nie ma. Tak, holo jakby poleciało też. O, huge, huge. Jedno holo, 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 holo. Albo gold. Gold, holo, cokolwiek. Teraz, teraz, teraz. Holo. Nie ma holo. Holo. Holo, holo. Nie ma. Ono było blisko. Dawaj, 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 dawaj. Jedno holo, jeszcze jedno, jedno. Jest złote nawet. Szansa, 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 szansa. Mm, nie ta, nie ta. Dwie szanse jeszcze. Teraz holo. Holo, gold, gold, holo. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ciekawego. Spoko. Zapraszam Was do śledzenia challenge'u, który przedstawiałem na początku filmu. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentujcie, czy Wam się podoba, czy się nie podoba. Jak się nie podoba, to zwyzywajcie mnie. Na pewno się odwdzięczę. Czołem! O.